Cześć i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Co prawda filmik dawno się już nie pojawił, ale nie czytałam praktycznie zbyt wiele w ostatnich miesiącach, dlatego dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem zarówno miesiąca kwietnia, jak i maja, w którym przeczytałam zawrotną ilość książek, więc mam nadzieję, że będzie Wam się dobrze ten filmik oglądało, mimo że tych książek nie jest dużo, ale zacznijmy już sobie opowiadać o książkach, które udało mi się najpierw przeczytać w kwietniu. I pierwszą książką, którą udało mi się skończyć w kwietniu, bo zaczynałam ją już w marcu i prawie tam ją skończyłam, ale jednak trochę mi zabrakło, jest książka Miasto Jadeitu. O niej mogliście też usłyszeć już u mnie w reading vlogu, który się też jako ostatni pojawił na tym kanale, więc jeżeli jesteście ciekawi, to też tam Was zapraszam. A to, co tutaj się dzieje, to mamy wyspę Kekon, w której tak naprawdę rządzą jakby dwa klany, które walczą o posiadanie nad jadeitem, można to tak powiedzieć. Jednych intencje są dobre, innych trochę słabsze, bym powiedziała. A to, co daje jadeit, to daje po prostu no, władzę, zdecydowanie, taką nadludzką wręcz siłę i umiejętności, których nie posiadają normalni ludzie. Więc tutaj na kartach tej książki możemy poznawać historię właśnie rodziny jednego z tych klanów i, i patrzeć, jak ta wojna między klanami dokładnie się rozgrywa. Ja y, nie mogłabym tej książki Wam bardziej polecić. Jest to fantastyczna opowieść, którą ja byłam zainteresowana od pierwszych stron. Jest ona tak dobrze napisana, że nie mamy tutaj żadnych problemów z odnalezieniem się w sytuacji, z odnalezieniem się, kto jest kim, gdzie się toczy akcja, o jakie jakby wartości się ta akcja toczy. Więc jak najbardziej Wam polecam, jeżeli jeszcze nie czytaliście, to jest to zdecydowanie jedna z najlepszych książek, które ja czytałam w tym roku, więc mam nadzieję, że po nią sięgniecie. Dalej sięgnęłam po audiobooka i mam tutaj książkę Toma Feltona, czyli Po drugiej stronie różdżki. Ja byłam bardzo zainteresowana tą pozycją, od kiedy usłyszałam, że ona wychodzi. Nie jest to nic innego jak właśnie autobiografia aktora znanego głównie z Harry'ego Pottera. I mamy tutaj opisanych wiele sytuacji z jego życia, o których mogliśmy wiedzieć, mogliśmy też nie wiedzieć. Jest tu wiele fascynujących ciekawostek na temat samego planu z Harry'ego Pottera i tego, jakie były interakcje między aktorami, ale też dotyczących życia prywatnego właśnie aktora, o którym ja nie miałam pojęcia. Jest tutaj też bardzo e, dobrze, powiedziałabym, wpleciony wątek takie dbania o swoje zdrowie psychiczne, więc e, wydaje mi się, że jeżeli jesteście zainteresowani historią właśnie aktorów i jesteście zainteresowani samym Tomem Feltonem, to możecie się zainteresować tą pozycją, bo jest ona bardzo przyjemnie napisana, jest napisana w taki sposób, że ciężko jest nie lubić tego aktora w tym momencie, bo e, naprawdę przyjemnie się tego słucha, bądź też czyta. Wiem, że w wersji fizycznej jest też mnóstwo różnych zdjęć, więc e, mam nadzieję, że chociażby zajrzycie do tej książki, bo naprawdę jest bardzo dobrą taką odskocznią od, wiecie, jakichś fabularnych książek, ale też jest bardzo dobrym takim wglądem w życie prywatne aktora, które on sam chce nam pokazać.
Nie byłabym też sobą, gdybym nie sięgnęła po książkę Alka Rogozińskiego i mam w tym miesiącu książkę Lustereczko powiedz przecie, czyli kolejną z opowieści o naszej autorce kryminałów Róży Krull, która w pewnym momencie jest świadkiem samobójstwa, jak się okazuje, jednego z uczestników konkursu Miss Polon- Mister Polonia. E, I jak to ona bardzo się zaciekawiła całą sytuacją i chce odkryć, dlaczego do tego doszło, czy to na pewno było samobójstwo. I, i tak oto wplata się ona w cały ten właśnie misterowski świat, w świat konkursów i tego wszystkiego. Ja świetnie się bawiłam standardowo przy książkach tego autora, szczególnie właśnie z tą bohaterką. Jest to coś fajnego, jest to fajna odskocznia od takiego życia, które no, zabija nas swoją codziennością bardzo często, więc e, tak. Fantastyczne, jeżeli szukacie czegoś na rozluźnienie, do sprzątania, czy do jakichś takich, wiecie, spacerów czy coś, no to bardzo polecam tego audiobooka, bo naprawdę był świetny. I to jest ten moment, kiedy przechodzimy już tylko i wyłącznie ogólnie do, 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 do audiobooków, bo nie czytałam w ogóle książek fizycznych, jak się okazuje, w kwietniu jedyną właśnie było Miasto Jadeitu, więc e, kolejną książką, którą udało mi się przeczytać w kwietniu, bądź też przesłuchać, był drugi tom Zwiadowców i praktycznie cała reszta książk, książek to są drugie tomy, bądź też podsumowania, więc za dużo Wam o nich nie mogę powiedzieć, ale podejrzewam, że jestem jedną z niewielu osób, które Zwiadowców jeszcze nie czytały w życiu i nie ukrywam, że pierwsza książka mi się jakoś tak super nie podobała, mimo że widziałam w niej potencjał i widziałam w niej rzeczy, które mogłyby mi się spodobać, bo sam zamysł jest świetny, ale jakoś tak nie do końca do mnie dotarła ta pierwsza część, ale druga, w której Willy już zostaje tak troszeczkę zostawiony samemu sobie, bez opiekuna, tylko z innymi, powiedzmy, bohaterami w jego wieku, jakoś już tak dużo lepiej mi się tą książkę czytało, bądź też słuchało. Audiobook jest bardzo przyjemny i żałuję, że nie ma nigdzie dostępnego audiobooka do trzeciej części, bo też bym praktycznie od razu po niego sięgnęła, ale niestety nie ma, więc mam wersję e-booka na Kindlu i będę prawdopodobnie niedługo czytać, bo e, zainteresowałam się tą serią. Po pierwszej części nie byłam tego pewna, ale wydaje mi się, że jednak chcę tą serię kontynuować i mam nadzieję, że ona będzie coraz to lepsza, więc e, tak. Do końca nie mogę tego powiedzieć o kolejnej książce, którą przesłuchałam i była to Noc Kupały, czyli kontynuacja Szeptuchy. I tak jak w pierwszym momencie, tak jak w przypadku pierwszego tomu, bardzo mnie ta książka interesowała, tylko po prostu według mnie jest ona zbyt rozciągnięta, bo dążymy do czegoś, czego w tym pierwszym tomie nie ma. I właśnie ta akcja jest przeciągnięta na drugi tom, gdzie mamy właśnie um, jakby wydarzenia zbliżają się coraz bardziej do Nocy Kupały i do takiego rozwiązania się do, doświadczenia, niedoświadczenia, e, przeznaczenia naszej głównej bohaterki Gosi. I e, to, co mi najbardziej doskwierało przy słuchaniu tej książki, to była właśnie taka interakcja między naszą główną bohaterką a jej e, obiektem westchnień, że tak powiem. Ja jestem jakoś tak bardzo na nie, jeżeli chodzi o wątki romantyczne ostatnio w książkach i strasznie mnie denerwował ten wątek tutaj w tej.
Nie chciało mi się tego słuchać, nie chciało mi się w ogóle brnąć przed to, przez tą książkę, bo mam wrażenie, że zajmuje to zbyt dużą liczbę stron bądź też czasu słuchania, te właśnie momenty pseudoromantyczne, które wydaje mi się, że moglibyśmy odpuścić. Dlatego średnio mi się ta książka podoba, bo jest w niej dużo mniej akcji niż ja bym chciała i w tym wypadku ja nie wiem, czy ja tą serię będę kontynuować, bo z jednej strony mnie to ciekawi i wiem, że wiele osób tą serię poleca, ale z drugiej strony, jeżeli mam cały czas napotykać takie sytuacje w kolejnych tomach, to nie do końca się na to godzę, że tak powiem. Jeżeli czytaliście, to możecie mi dać znać, czy w dalszych tomach też jest taka ilość, powiedzmy, tych wątków romantycznych i tego e, kopania się między bohaterami. Jeżeli tak, to niestety będę musiała z tej książki zrezygnować. I ostatnią książką, którą udało mi się przeczytać w kwietniu, przesłuchać again, była to książka Wszystkie nasze klęski, czyli kontynuacja e, Wszyscy jesteśmy łotrami. Chyba tak się nazywała ta pierwsza część, którą wiecie, że czytałam bodajże w marcu i tam możecie znaleźć e, moją opinię na jej temat. Ta pierwsza część mnie zaciekawiła na tyle, że chciałam sięgnąć po drugą i zobaczyć, jak ta sytuacja się rozwinie, jak wszyscy ci bohaterowie e, będą się zachowywali. To, co mamy w pierwszym tomie, jeżeli nie czytaliście, no to przedstawiciele siedmiu takich najpotężniejszych rodzin w miasteczku Invernath, którego nazwę uwielbiam do tej pory, muszą walczyć w turnieju takim tak naprawdę odseparowanym od całego świata o to, żeby zdobyć władzę nad taką wielką magią, która daje im potęgę na kolejne ileś tam lat. I w tym celu oni się tak naprawdę muszą tam pozabijać, bo tylko jedna osoba może przeżyć i tą magię właśnie zdobyć. Jedno z największych takich zażaleń co do tej serii jest to, że tak naprawdę mimo, że oni walczą o tą magię, to nie widać, jak wielka jest ta magia i co ona daje tej rodzinie, która władzę nad tą magią posiada. W drugiej części powiem Wam szczerze, że było kilka elementów, których ja byłam ciekawa, jak na przykład legendy danych rodzin, bo każda z tych rodzin posiada legendę dotyczącą jednego z artefaktów, które tam się pojawiają w tym turnieju i to było dosyć ciekawe. Było też jedno wydarzenie, które było dosyć dobre dla fabuły i które sprawiało, że jeden z bohaterów mógł dorosnąć do takiej sławy, którą był owiany, że tak powiem. Nie będę Wam mówić tutaj nic dokładnie, możecie się domyślać, jeżeli wiecie, o kogo chodzi. No i tak, ta książka miała wiele dobrych elementów, ale w całości wydaje mi się, że ona była dosyć nudna, dosyć przewidywalna, dosyć taka... Kurczę, nic wielkiego tam się nie zdarzyło. Nie zdarzyło się nic, o czym my nie mogliśmy już przeczytać w jakichś innych książkach. Nie dała ona mi takiej radości, jak dała mi tą pierwsza, ta pierwsza część, mimo że no nie była ona idealna, ale no jakoś przy drugiej części w ogóle nie poczułam takiego, wiecie, przyciągania do niej. Nie miałam żadnego problemu, żeby przestać słuchać tego audiobooka i w ogóle nie kontynuować z nim. Trochę się zmuszałam do tego, bo ostatecznie ja byłam ciekawa, jak on się skończy, ale No nie było to nic fascynującego, nie było to nic wielkiego, więc niestety, ale no... Mm. Okazuje się, że to nie była ostatnia książka przeczytała, przeczytana w kwietniu, bo przesłuchałam jeszcze jednego audiobooka i była to książka Kto mnie zabił w poczekalni pana B. To jest kolejna książka Małgorzaty J. Kursy, którą, której słuchałam. I mamy tutaj sytuację, w której zostaje zabity pewien człowiek, on umiera i trafia do zaświatów, w którym jak się dowiaduje, że jest martwy, to stwierdza, że właśnie ktoś go zabił i ucieka stamtąd na ziemię, żeby swojego zabójcę znaleźć. Podejrzani są praktycznie wszyscy z jego otoczenia, a w tej całej jakby przygodzie towarzyszą mu ludzie właśnie z zaświatów, w sumie nie ludzie, bo mamy tam urzędnika właśnie z zaświatów, który tych ludzi przyjmuje tam w poczekalni, ale też mamy jego anioła stróża i archanioła Michała, który stwierdził, że to jest idealna okazja, żeby trochę poznać lepiej ludzkość. Więc jest to taka przepełniona humorem i trochę abstrakcyjna opowieść kryminalna, w której e, nie mogę powiedzieć, żeby to była moja ulubiona powieść Małgorzaty J. Kursy, ale nadal bawiłam się pozytywnie. Jest to bardzo dobra odskocznia, jest to coś ciekawego, czego w sumie ja za bardzo nie czytam i nie jestem aż tak wielką fanką, wiecie, takiego em, wplatania, powiedzmy, wątków, jakichś aniołów i tak dalej w takie realne sytuacje, że tak powiem, ale tutaj trzeba przyznać, że w jakiś sposób to zadziałało i w jakiś sposób to było na tyle ciekawe, że ja skończyłam tą książkę, bawiłam się przy niej dobrze, stwierdzam, że nie, nie był to stracony czas, więc ostatecznie ja daję okejkę i stwierdzam, że to jest naprawdę fajna lektura na właśnie takie oderwanie się do sprzątania, czy do jakiegoś tam spaceru, czy coś takiego. Nic specjalnego, co zmieni wasze życie, ale coś fajnego, jeżeli chcecie właśnie się trochę odmóżdżyć i zrelaksować. I przechodzimy już do miesiąca maja. Zanim zacznę opowiadać o trzech książkach, które udało mi się w tym miesiącu przeczytać, to muszę tutaj też napomknąć o dwóch D N F-ach, które niestety popełniłam w tym miesiącu. I e, zacznijmy sobie od książki, którą zaczęłam już właśnie w kwietniu, ale niestety no jakoś tak nie miałam totalnie do niej głowy i przeciągnęło mi się to na maj. I w połowie maja stwierdziłam, że czytanie tej książki totalnie nie ma sensu. I mówię tutaj o dziewczynach, którymi byłam. E, ja skończyłam, doszłam gdzieś mniej więcej do połowy w tej książce i powiem szczerze, że jak sam koncept brzmiał wspaniale, bo mamy tutaj sytuację, w której nasza główna bohaterka przez wiele lat, będąc pod opieką swojej matki, musiała udawać różne dziewczęta, musiała tutaj zmieniać praktycznie cały czas tożsamość w celu oszukiwania e, mężczyzn i no tak naprawdę zabierania im pieniędzy. I e, w pewnym momencie, kiedy ona zdołała się uwolnić od opieki swojej matki, zostaje ona poniekąd wmieszana w napad na bank, bo jest ona jego świadkiem, no i musi zrobić wszystko, żeby się z tej sytuacji troszeczkę wyplątać.
E, znajduje się ona w tej sytuacji ze swoim byłym chłopakiem i obecną dziewczyną, która o jej przeszłości nie wie, a jej właśnie były chłopak zdaje sobie z tego sprawę, jak jej poprzednie życie wyglądało. No i tak jak cała ta fabuła brzmi wspaniale, tak cała ta sytuacja jednak nie była dla mnie taka wspaniała. Wynudziłam się, musiałam się zmuszać do czytania tej książki, musiałam, wiecie, ciągnąć się do tego, żeby ją czytać. No a i tak doszłam tylko do połowy. Um, wydawało mi się, że to będzie całkiem przyjemne, wiecie, spoglądając na te rozdziały, tutaj te zaczernione, bo to są momenty z życia właśnie tej dziewczyny, kiedy ona udawała kogoś innego. I mamy tam pewną rzecz z przeszłości, która może się wydawać interesująca, ale ostatecznie jakoś wszystkie te wątki są dla mnie totalnie zbędne i to jest dobry motyw, podejrzewam, na film, ale jednak w książce mi się to nie sprawdziło i nie miałam po prostu chęci kontynuowania tej książki, dlatego znajduje się ona tutaj i no niestety. Drugą książką, którą porzuciłam, jest książka Elfy Londynu i tutaj doszłam na stronę sto siedemdziesiątą. Ja ją zaczęłam słuchać w audiobooku i powiem szczerze, że miałam bardzo duże nadzieje dotyczące tej książki, bo wydawało mi się, że ona się fajnie wpisze w to, co ja lubię, bo mamy tutaj historię, gdzie w Londynie są jakby obok siebie żyją ludzie i elfy, ale niektóre elfy też twierdzą, że mają władzę, powiedzmy taką, że są, wiecie, istotami ponad ludźmi i nie powinni oni żyć równolegle, nie powinni mieć takich samych praw i tak dalej, tylko że właśnie elfy powinny być taką nadrzędną rasą. I niby to, to coś się tutaj ma <laughs> dziać takiego, żeby właśnie móc uczynić jakby to rzeczywistością. I w tym, w środku tego wszystkiego ma się znajdować nasza główna bohaterka, czyli Arianrhod. Arianrhod. Tak. E, która właśnie ma uczestniczyć w takim rozbiciu tego e, ataku terrorystycznego, nazwijmy to. I to, co ja w tej książce dostałam, to straszny chaos. Straszny chaos. Zostajemy tutaj wrzuceni praktycznie znikąd w ten świat. E, nie wiadomo, co się dzieje, nie wiadomo, do czego to ma zmierzać, nie wiadomo, kto jest kim, a no nie wyobrażam sobie wracać co chwilę tutaj do tego drzewka genealo- genealogicznego, a imiona praktycznie są bardzo podobne i no I'm sorry, ale jeżeli ja mam się zastanawiać cały czas, o kogo chodzi, kto jest kim, a jedynymi osobami w całej książce, które ja rozróżniałam, były siostry właśnie Arianrhod i e, Avril, to no sorry, ale nie podoba mi się to. W dodatku każdy rozdział, oprócz tego, że jest rozdziałem, to pod spodem są takie podrozdziały, nie? Czyli tu mamy jedyneczkę i ich jest koło, nie wiem, chyba sześciu, siedmiu, coś takiego. Zobaczmy, ile tu mamy. W pierwszym rozdziale tych podrozdziałów jest dziesięć. I one są albo długaśne, albo dosyć krótkie. I to jest długi nawet rozdział, bo niektóre miały kilka akapitów. I te rozdziały są nam wrzucane totalnie bez sensu. Dowiadujemy się, że na przykład jakiś bohater jedzie taksówką.
I jemu się coś udało. Ale kim jest ten bohater, to nie wiadomo, bo nie został nam wcześniej przedstawiony. Więc w pewnym momencie, właśnie na tej sto siedemdziesiątej stronie, już mogę sobie nawet wyciągnąć zakładkę, ja stwierdziłam, że nie ma sensu się męczyć, bo ja nawet nie wiem, co się dzieje. Mimo że tam się już coś zdarzyło i mogłam sobie coś, wiecie, w głowie ułożyć, do czego to wszystko miało zmierzać i dlaczego tak się stało, to ja nadal tego nie wiedziałam i stwierdziłam, że to jest po prostu męczarnia do czytania, dlatego tą książkę też porzucam i nie mam ochoty nawet już o niej mówić. Ale żeby nie było tak źle, to stwierdziłam, że później przychodzi pora na książki, które lubię, które wiem, że sprawią mi ogromną przyjemność i które wiem, że mnie nie zawiodą, dlatego sięgnęłam po reready. I zrobiłam sobie yy, reready, reready, <laughs> zrobiłam sobie reready, przeczytałam ponownie książki e, Wiedźmy na Gigancie i Wiedźmy na wakacjach. Jeszcze na mnie czekają dwie ostatnie części, ale stwierdziłam, że warto będzie sobie to podzielić. E, Jeżeli nie wiecie, to ja te książki czytałam w zeszłym roku i bardzo mi się podobały. Strasznie byłam zafascynowana tym wątkiem właśnie komedii kryminalnej i od tamtego momentu bardzo dużo tych książek przeczytałam, dlatego stwierdziłam, że właśnie maj jest idealnym momentem do powrotu do tej serii. I to, co się dzieje tutaj, to poznajemy agencję literacką Tercet, w której pracują pewne bardzo wścibskie babki i w środowisku autorskim właśnie w pewnym momencie ktoś umiera, no nie ma co ukrywać. No i nasze właśnie tytułowe wiedźmy, bo tak się właśnie ludzie do nich zwracają bardzo często. Razem ze swoim sekretarkiem, który jest byłym policjantem, stwierdzają, że trzeba tą sprawę rozwiązać i mimo tego, że mają się one trzymać z daleka od głównych wydarzeń, jak zostaje im przekazane właśnie przez sekretarka, no to one się nie mogą tego powstrzymać i wskakują praktycznie w sam środek tych wydarzeń. I podobna sytuacja jest w tej książce, bo w każdej z tych książek z tej serii ktoś właśnie umiera i one, jak to one chcą sprawę rozwiązać. To są książki przede wszystkim bardzo humorystyczne i ten humor, humor totalnie do mnie trafia. Nie będę Wam za dużo o tych książkach więcej mówić, bo ja już nieraz o nich Wam powtarzałam. Jest to świetna rozrywka, to jest coś, co zawsze poprawi mi humor i e, dostrzegam wady tych książek, jakby nie patrzeć, ale jednak całokształt tego, co tu się dzieje, nadrabia dla mnie i po prostu świetnie się bawię i jest to czysta rozrywka, coś, co ja Wam bardzo serdecznie polecam, jeżeli jeszcze nie słyszeliście o tych seriach, to wydaje mi się, że one się bardzo mocno wyróżniają, bo właśnie dzieją się w takim środowisku literackim i to tylko dodaje takiej szczypty czegoś ciekawego właśnie do tych pozycji, dlatego jeżeli jeszcze nie czytaliście, to polecam się przyjrzeć. I ostatnia książka przeczytana w maju to jest znowu książka, która jest kontynuacją serii, więc za dużo Wam nie powiem. I mam tutaj Pięć Królestw Strażnicy Kryształów, książka, którą połknęłam praktycznie na raz. Ja, jeżeli chodzi o książki Brandona Mulla, to świetnie się przy nich bawię, a tutaj mamy właśnie serię, która wydaje mi się, że jest najbardziej podobna do Baśnioboru. Jeżeli czytaliście Baśniobór, to wiecie, jaką hipnotyzującą, e, jakie hipnotyzujące działanie on ma na czytelników i wydaje mi się, że ta seria robi coś podobnego. W pierwszej części poznajemy naszego głównego bohatera, czyli Kola, który zostaje przeniesiony wbrew własnej woli do właśnie takiego świata pięciu królestw, z którego on od tamtego czasu stara wydostać siebie i swoich przyjaciół, którzy razem z nim tam się dostali. E, niestety oni zostali rozdzieleni i każdy z nich znajduje się gdzie indziej, więc położenie tych wszystkich bohaterów on musi jakimś cudem odkryć. Na swojej drodze poznaje też różnych innych przyjaciół, którzy pomagają jemu, a on przy okazji też pomaga im w osiągnięciu swoich celów. W tej części zarówno Cole, jak i jego właśnie przyjaciele, których poznał na swojej drodze, wybierają się do Zeropolis, gdzie będą kontynuować swoją misję, żeby pomóc właśnie e, wszystkim obywatelom Zeropolis, e, nie Zeropolis, tylko obrzeży, czyli tego świata Pięciu Królestw, ale zarówno do tego, żeby dowiedzieć się, czy jest jakaś możliwość powrotu do swojego świata w przypadku Cole'a i jego przyjaciół. To są świetne książki, jeżeli właśnie szukacie jakichś takich przygodówek młodzieżowych, to świetnie się to czyta, to jest bardzo szybkie, cały czas się coś tu dzieje, cały czas mamy szansę poznawać też nowych bohaterów i nowe umiejętności ludzi, którzy pochodzą właśnie z różnych zakątków tych obrzeży, tak jak w tym wypadku właśnie mamy tutaj miasto, które bardzo mocno opiera się na takiej mechanice, powiedzmy, która jest spowodowana przez naładowane pewną mocą kryształy. Więc e, tak, jeżeli nie czytaliście jeszcze Pięciu Królestw, ale czytaliście Baśniobór, to polecam Wam zainteresować się też tą serią, bo jest przewspaniała. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o wszystkie książki, które udało mi się przeczytać w poprzednich dwóch miesiącach. Mam nadzieję, że ten filmik nie był jakoś super chaotyczny przez to, że no jednak dawno nie nagrywałam i muszę się troszeczkę do tego znowu przyzwyczaić. E, dawajcie mi znać w komentarzach, jakie książki Wy przeczytaliście albo jaka była najlepsza książka, którą przeczytaliście w ostatnim czasie. A ja Wam już dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!